Idzie siemanko, dzisiaj pokażę wam, jak wydany jest album O S T R Instrukcja obsługi świrów. Album został wydany w dwa tysiące dziewiętnastym roku, na, wiadomo, w lutym. Hmm. No, tak wygląda z tyłu układ, w tracklista utworów. Album, na albumie dominuje kolor czerwony. Dobra, otwieramy. Mamy tutaj takie pudełko zamykane na magnes, to jest bardzo spoko opcją. Wiemy, że nic się nie stanie. Dobra, w środku mamy pewnego rodzaju rzeczy. E, tam pudełko, pod pudełkiem nic nie ma. E, pusto, natomiast z tego co wiem, to w wersji normalnej można było też dost-, w wersji preorderowej można było dostać też, to można było dostać, można było dostać tą płytę w tak zwanej wersji rodziny, czyli bez przekleństw. Oprócz tego, z tego co wiem, to chyba to opakowanie świeciło i nie było tego. No i tyle. Dobra, e, zacznijmy od samej, samego albumu. E, tak on wygląda, zdjęcie e, okładkowe. Album, płyta jest w kolorze czerwonym, no w kolorze, który dominuje. Tutaj jest właśnie ten taki kremowy, jak tutaj w środku w pudełku. Mamy właśnie też ostrzeżenie, że niecenzuralne teksty, czyli tego nie wolno puszczać dzieciom. Mamy tutaj wkładkę, e, która z drugiej strony jest takim mini plakatem. I z tyłu jest jeszcze jakby pisana tracklista plus kredyty. Jeszcze taka moja mała dygresja z tą płytą wiązała się bardzo dla mnie przyjemna sytuacja. W, w momencie, kiedy kupowałem ten album, tak samo jak Tymka klubowe i, i, i blachę, album okazało się, że w środku jest połamane. Na szczęście wróciłem do Empika i udało się wymienić. Teraz mam już wersję dobrą. Także tak to, tak to wygląda. I tu mam jeszcze takie pudełko, taką kartonowe opakowanie.
To tu mamy dwie rzeczy. Pierwszą jest wiadomo książeczka, tylko trzeba ją zdobyć. Nie, nie jest z tej strony. Książeczka, gdzie są wszystkie utwory, wszystkie teksty. Ja tego bardziej pokazywał. Tu jest wiadomo jakieś tam kredyty. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o to. Plus świadectwo świra, instrukcja obsługi świrów. I można powiedzieć, że jesteście prawdziwym świrem, czyli wszystkie albumy, e, wszystkie albumy Ostrego od Masz jak to jak w banku, po właśnie instrukcja obsługi świrów. Jeżeli miałbym strzelać, to ja mam tylko trzy płyty od Ostrego. E, e, tutaj chciałem zaznaczyć, że po tym w dwa tysiące dwudziestym wyszła, wyszedł album Gniew, którego nie sprawdzałem. E, a po Gniewie wyszedł, e, wyszedł pod koniec roku Chaos. Znaczy Chaos. I wyszedł z pow-, z powrotu duetu właśnie Chaos i Illuminati. Dlatego w tym roku w, w, w lutym wyjątkowo nie dostaliśmy e, solówki Ostrego. Może na wiosnę e, Adam coś wyszykuje. Bo nie ukrywajmy, jest to legenda rapu i chyba każdy e, dobry fan rapu e, czeka na jego nowy album. E, zwłaszcza też jego kolekcjonerzy, którzy mają wszystkie albumy. Ja mam niestety, może nie niestety, ale tylko trzy, ponieważ jakoś e, nie sprawdzam starszych rzeczy. Miałem czasu, żeby po prostu nie wracać i wolę sprawdzać po prostu rzeczy nowe. Także tak wam powiem, że jeżeli chodzi o utwory, to najbardziej mi siadły e, utwór e, Wersy w pysk, jest taki właśnie agresywny, a także utwór Eden, który jest taki właśnie lightowy i, i po prostu mi się podoba. No, także to by byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie. Płyta jest cały czas do dostania w, w Empiku, także możecie ją sprawdzać na Allegro i O L X-ach różnych. Ja się z wami żegnam. Elo.